Dzień dobry. Witam Państwa na webinarze na temat K S E F dwa zero, czyli K S E F w wersji, który będzie obowiązujący najwcześniej od pierwszego lutego dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Ja nazywam się Mirosław Siwiński, jestem radcą prawnym i doradcą podatkowym, partnerem w Nexia Advicero. I dziś powiemy sobie, proszę Państwa, o następujących, o następujących tematach, jak już, a nie, przepraszam. O, już mi się pokazało okienko do przewijania. Proszę Państwa, nasza dzisiejsza, dzisiejsza agenda, powitanie i cel spotkania. Celem spotkania jest oczywiście przekazanie Państwu tego, co wynika z najnowszego projektu, bo wciąż jeszcze jest to projekt, przynajmniej wczoraj po południu jeszcze nie był on podpisany przez pana prezydenta, więc nie jest to jeszcze obowiązujące prawo. Poza tym nie zostało, <laughs> nie zostało jeszcze opublikowane. Witam Państwa. Obowiązek K S E F dwa zero. Co, kiedy i kogo obejmie, ponieważ mamy różny zakres obowiązku. K S E F dwa zero w praktyce. Nasze doświadczenia w Nexia Advicero, jak to będzie wyglądać dla klientów biura i mówiąc wprost, jak dogadać się z klientem, czyli o czym musimy pomyśleć już teraz, co przedstawić klientowi w zakresie współpracy przy K S E F-ie. Dla różnych klientów różne rozwiązania mogą być optymalne, dla różnych biur też różne rozwiązania mogą być, mogą być optymalne. Ja postarałem się Państwu przedstawić wszystko, co udało nam się zauważyć już przy współpracy z naszymi klientami, co obejmuje również oczywiście punkt czwarty i piąty. No i wreszcie o dziesiątej czterdzieści pięć, bo myślę, że tutaj będzie potrzeba dużej ilości pytań, zrobimy sobie odpowiedzi na Państwa pytania. Zatem, żeby nie przedłużać, obowiązek K S E F dwa zero, co, kogo i kiedy obowiązuje. No jak widzimy, już prawie miesiąc temu ustawa została uchwalona i przekazana panu prezydentowi do podpisu.
Nie jest ona jeszcze, jeszcze podpisana, natomiast nawet na kanwie wydarzeń ostatnich dni ja bym chyba się bardzo nie obawiał tego, że nie zostanie ona podpisana, ponieważ no nie ma ona absolutnie żadnego, żadnego charakteru politycznego. No, K S E F jest wdrażany od wielu, od wielu lat. Dlaczego my go wreszcie musimy, musimy wdrożyć? Odpowiedź jest bardzo prosta, ponieważ jeżeli my tego nie zrobimy, jeżeli nie wdrożymy K S E F-u w tej postaci, w której on jest teraz, to już za półtora roku trzeba będzie zacząć wdrażać V I D A, czyli V A T in Digital Area, innymi słowy K S E F na poziomie unijnym, który będzie troszeczkę inny. Najprawdopodobniej, ponieważ on jest dopiero konstruowany, zawiera różne elementy zgłoszone przez państwa członkowskie, zarówno te, które już mają e-invoicing, jak te, te, które nie mają. I jeżeli do tego czasu my nie będziemy mieli obowiązkowego K S E F-u, to po prostu będziemy musieli wdrożyć, wdrożyć V I D A i cała dotychczasowa praca pójdzie na marne. Jeżeli będziemy mieli, to według obecnych przepisów przejściowych do trzydziestego piątego roku, spokoj-, czyli jeszcze przez dziesięć lat spokojnie możemy z tego naszego K S E F-u korzystać i powoli go dopiero strukturalnie dostosowywać do rozwiązań V I D A, które zresztą ja podejrzewam, że też się będą od tego dwudziestego ósmego roku rozwijać, ponieważ widzimy na przykładzie naszego K S E F-u, jak jest to skomplikowane i ile rzeczy trzeba poprawiać nawet na etapie nieobowiązkowego K S E F-u. Podmioty obowie-, objęte obowiązką od dwudziestego szóstego roku. Abstrahując oczywiście od limitów i wielkości podatników, czyli tego, że niektórzy, niektóre podmioty będą objęte obowiązkowym K S E F od pierwszego lutego, inne od pierwszego kwietnia. Przede wszystkim przedsiębiorcy zarejestrowani jako czynni podatnicy podatku V A T, przedsiębiorcy zwolnieni z podatku V A T, przy czym tutaj moim zdaniem przepisy mają na myśli przedsiębiorców zwolnionych podmiotowo, nie przedsiębiorców wykonujących wyłącznie czynności, czynności przedmiotowe, natomiast nie jest to na obecnym etapie jasne, czyli na przykład nie wiemy, co z lekarzami osiągającymi wysokie, wysokie obroty, ale wykonującymi wyłącznie czynności zwolnione przedmiotowo. No i podatnicy zidentyfikowani w Polsce do szczególnej procedury unijnej One Stop Shop, posiadający polski identyfikator N I P. To będą podmioty obligatoryjnie objęte, objęte K S E F-em. Mamy dwa etapy, tak jak wspomniałem. pierwszego lutego K S E F wchodzi obowiązkowo dla przedsiębiorców, których wartość sprzedaży wraz z kwotą podatku przekroczyła w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku dwieście milionów złotych, czyli dość wysoki poziom, natomiast zobaczmy, że tak naprawdę zaledwie dwa, dwa miesiące będą dzieliły pozostałych przedsiębiorców od stosowania K S E F-u, więc nie jest to jakiś szalenie długi, długi czas. Natomiast do końca dwudziestego szóstego roku nie przewiduje się nakładania kar za niestosowanie K S E F i to ma być wyrównane w przepisach wykonawczych, czyli wszelkie sankcje, wszelkie, wszelkie kwestie karne będą odsunięte do końca dwudziestego szóstego roku i tutaj raczej też można powiedzieć, że istnieje zgodność. Okres przejściowy od kwietnia do grudnia dwa tysiące szóstego roku dla mikroprzedsiębiorców. W przypadku najmniejszych podatników, których transakcje obejmą niewielkie kwoty do dziesięciu tysięcy złotych miesięcznie, termin wdrożenia zostanie odroczony do pierwszego stycznia dwudziestego siódmego roku. Nie jest to duża grupa, nie zapominajmy, ale zobaczmy, że to nam pokazuje, że K S E F powinni stosować również podatnicy zwolnieni podmiotowo, czyli ci, którzy mają sprzedaż powyżej dwustu tysięcy rocznie, co wprost wynika z liczby widocznych na obecnym slajdzie. Dodatkowo faktury dla rolników ryczałtowych dokumentujące nabycie produktów rolnych od nich nie będą objęte w ogóle obowiązkiem wystawiania K S E F, natomiast dobrowolnie będzie to można robić od pierwszego kwietnia dwudziestego szóstego roku. No i tu też taka wstępna uwaga na temat dobrowolności wystawiania faktur z K S E F. W naszej praktyce namawiamy klientów do wystawiania wszystkich faktur z K S E F. Ma to, ma to szereg, szereg zalet. Przede wszystkim mamy te wszystkie faktury w jednym miejscu, czyli nie tylko obowiązkowa sprzedaż, ale także ta sprzedaż, którą my możemy jako faktury, bo nie każdą możemy, jeszcze o tym powiem, ująć, ująć w K S E F-ie, ale każdą, którą możemy ująć w K S E F-ie, mimo wszystko tak wystawiajmy, przecież kanały komunikacji wystawiania, wysyłania tych faktur do klientów i tak będą istniały, a tak przynajmniej będziemy mieli po pierwsze porządek, w jednym miejscu wszystkie faktury. Z punktu widzenia współpracy z fiskusem absolutnie nie ma to żadnego znaczenia. Po drugie, będziemy mieli przez dziesięć lat dostęp do tychże faktur. No i ma być jedna data odroczeń, odroczeń K S E F-u, czyli limit wartości sprzedaży kluczowy do określenia daty wejścia w życie ma być analizowany za rok dwudziesty czwarty, nie dwudziesty piąty. Też do trzydziestego pierwszego grudnia będziemy mieli wszystkie odroczenia, czyli tak zwany paragon z N I P-em, czyli faktura do czterystu pięćdziesięciu złotych, ta sprzedaż do dziesięciu tysięcy złotych miesięcznie oraz faktury wystawiane z kas rejestrujących jako faktury, niekoniecznie jako faktury z N I P-em. Podobnie odroczony zostanie wymóg podawania numerów K S E F w płatnościach za faktury między czynnymi podatnikami V A T, także w przypadku stosowania mechanizmu podzielonej płatności. I tutaj jedna uwaga co do tego ostatniego pola. Ten wymóg podawania numeru K S E F w płatnościach za faktury budzi kontrowersje od początku, kiedy on został wprowadzony. On został wprowadzony w trakcie, w trakcie już funkcjonowania dobrowolnego K S E F-u, ponieważ jest to po prostu technicznie trudne. Nie zawsze, nie zawsze w, możemy już mieć ten numer K S E F-u, kiedy oczekujemy płatności, więc być może coś się z tym da zrobić. Na razie konsultacje społeczne, gdzie i przedsiębiorcy, i my jako doradcy podatkowi zgłaszaliśmy, zgłaszaliśmy rezygnację w ogóle z tego wymogu, no nie zostały wysłuchane przez ministerstwo. Chodzi oczywiście o manię zbierania danych na Świętokrzyskiej. Natomiast póki co ten wymóg będzie, ale ma być odroczony do trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Innymi słowy, czerwiec, mamy nową wersję K S E F dwa zero. Czekamy na zakończenie procesu legi-, legislacyjnego. Od trzydziestego września będziemy mogli testować interfejs programistyczny, przynajmniej według deklaracji ministerstwa, bo to, proszę Państwa, nie wynika z żadnych przepisów, więc nie przywiązujmy się tak do tego. W listopadzie ma być udostępniona testowa wersja aplikacji podatnika K S E F i certyfikatów. I uwaga, wszystko, co wystawimy w tym środowisku, to nie będzie faktura ustrukturyzowana. To jeszcze nie to. Dopiero od pierwszego lutego, piąty etap dwudziestego szóstego roku, my możemy wystawiać faktury ustrukturyzowane według nowej produkcyjnej wersji systemu K S E F dwa zero. Mówię możemy, ponieważ to nie jest tak, że my